Wypatruję moim małym okiem <gasps> królika! O, jest taki słodki!
Też chcę. Gdzie mam patrzeć, Ewo?
<laughs> Patrz tutaj! <laughs>
Tak, <laughs> też wypatrzyłam królika.
Teraz widzę Kukiego!
Kuki, bądź miły dla królika.
Ten królik jest cudowny, Anabel.
Dzięki, też go lubię.
Chciałabym mieć takiego samego. Napiszę o nim w liście do Mikołaja.
Na pewno go dostaniesz, o ile byłaś w tym roku bardzo grzeczna. Bo byłaś, prawda?
No oczywiście, że tak. <laughs> To znaczy, oczywiście, że byłam. Ugh, męczy mnie to czekanie na święta. Powinny być znacznie wcześniej.
Emmo, ale święta są już jutro.
Nie wytrzymam dłużej. Chciałabym, żeby święta były dziś. <gasps> Mikołaju, czy to ty?
Tak! Mikołaj! Mikołaj Konrad! Który robi ho, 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 ho!
Konradzie, możemy zacząć Boże Narodzenie dziś?
<laughs> Nie. Święta są jutro.
Ale ja nie chcę tyle czekać.
Spójrz na kalendarz. Czekałaś na święta tak długo. Został ci tylko jeden dzień.
Carlo, dlaczego trzeba czekać na święta, żeby móc je świętować?
No wiem, czekanie jest ciężkie, ale warto. Obiecuję ci, Emmo.
Naprawdę?
Tak, czekanie czyni je wyjątkowymi.
Dobra, w takim razie czekam. Nie, czekanie mnie tylko frustruje.
<laughs>
Teddy, zacznijmy święta już dziś.
My, misie, potrafimy zrobić wiele rzeczy, ale nie sprawimy, by święta były wcześniej.
Ale ja nie mogę dłużej czekać.
<laughs> Oczywiście, że możesz. Musisz tylko zacząć coś robić, żeby zająć czas.
Na przykład?
Cóż, zapakowałaś już wszystkie prezenty dla Carli i Konrada?
Ja powinnam im dać prezenty?
Aha.
Trafię na listę niegrzecznych dzieci, jeśli nie mam prezentów?
O. Nie.
Dobrze, że święta są jutro. Zrobię prezenty. Ale jak je zrobić?
Chętnie ci w tym pomogę. Już czas, to wiem. Uśmiechem zacznij każdy dzień, no chodź. Już czas, przygoda jest w nas. Wiesz już może, co chcesz zrobić?
Tak!
Lampkami już choinka lśni, świąteczny nastrój nam się śni, a my odliczamy dni do gwiazdki. Kolory i blask, w świąteczny ten czas i zdradzę ci zasadę, która niech łączy nas. Dajmy coś od siebie w święta. Pomyślmy o innych i zróbmy im coś. Tak fajnie zobaczyć, gdy cieszy się ktoś. Fa la la la, fa la la la, zróbmy innym prezenty. Fa la la la, fa la la la, prezent bliskim na święta daj.
Choć z prezentów cieszę się, dać prezent komuś także chcę.
Fa la la la, fa la la la, zróbmy innym prezenty. Fa la la la, fa la la la, prezent bliskim na święta daj.
Dzięki, że pomogłeś mi czekać.
Nie ma sprawy. Wesołych świąt, Emmo.
Wesołych świąt.
Już świąteczny poranek, Emmo.
Dałam radę? Poczekałam?
Poczekałaś.
Ale ja już nie dam rady czekać!
<laughs> Carlo, Konradzie, to prezenty dla was.
Jej!
O, dzięki, Emmo.
Nie wierzę, że masz dla nas prezenty.
Oczywiście, że tak. W końcu jestem bardzo miła. Królik! Czekałam na ciebie bardzo, bardzo długo.